Serdecznie witamy Państwa na wernisażu rzeźb Rzeźba niepoważna. Przygotowaliśmy dla Państwa cykl 13 rzeźb. W zasadzie jest to realizacja, która jest pociągnięciem tematu, kontynuacją tematu rzeźby niepoważnej, czyli polemiki z konwencją portretu rzeźbiarskiego w rzeźbie. Jest to takie zabawowe przedstawienie postaci, które przypominają troszkę klocki Lego, które przypominają troszkę postaci z kreskówek belgijskich. Postanowiłam się troszeczkę rozliczyć z Akademią Sztuk Pięknych, robiąc takie swoje wesołe rzeźby, które nie muszą posiadać bardzo głębokiego dna, których nie trzeba jakoś bardzo dobitnie analizować, które mają sprawiać radość, wywoływać uśmiech i być przyjemne dla oka. Do tego projektu przystąpił też Sławek Nitschke, z którym zrealizowaliśmy pierwszą taką rzeźbę próbną. Sławek przychodził do mnie na warsztaty do pracowni ceramicznej i świetnie malował na ceramice. I efektem tego jest dzisiejsza wystawa.
Dla mnie w dużej mierze jest to również pewna forma, oczywiście żartobliwa, rozliczenia się z akademią, ponieważ kiedy ja zacząłem tatuować, byłem jeszcze studentem Poznańskiej Akademii i stosunek jakby do samych tatuaży był to stosunek dosyć ambiwalentny. W kulturze ludzkiej tatuaż występuje w zasadzie od samego początku i forma tej dekoracji również myślę, że nadaje tym rzeźbom jeszcze bardziej niepoważny charakter, co może po prostu sprowokować ludzi do pewnej refleksji, że warto się czasami zdystansować, zwłaszcza od pewnych akademickich ram, czy ram, w jakichkolwiek poruszamy się, prawda, nawet na co dzień, nie oceniając innych ludzi po wyglądzie i nie do końca musi mieć to jakiekolwiek wyższe znaczenie.
Inspiracje, jakimi się kierowałem, to osobiście interesuję się zjawiskiem tatuażu bardzo szerokim, począwszy od plemiennego, po tatuaż orientalny, tatuaż tradycyjny, dosłownie wszelaki, i na wystawie możemy spotkać się z widocznymi inspiracjami, czy to pochodzącymi z Japonii, z Korei, z Afryki, wysp Oceanii, zarówno jak i z tatuażem stricte tradycyjnym, który narodził się w Stanach Zjednoczonych.
Na ścianach Państwo możecie także zobaczyć grafiki autorstwa Sławomira.
Każdy z tych tematów to są trzy tematy, które są bardzo klasycznym tematem w historii tatuażu. Są to pantery, są to orły i zarówno jak i temat kobiety. Tyle tylko, że przedstawione są w zupełnie inny sposób. Jakby sama ikonografia jest dosyć czytelna, ale środek plastyczny użyty jest już jakby wychodzący poza tatuaż.
Chciałabym także o tej użytkowości rzeźb opowiedzieć. One często mają ścięte głowy, są puste w środku, ze względów technologicznych są puste w środku, ponieważ pełna bryła gliny przy wypalaniu popękałaby. I one często mają użytkowość swoją w formie donic. Można w taką głowę zasadzić roślinę, może ona być wazonem.
Jeżeli chodzi o samo zdobienie tych rzeźb, to również poruszaliśmy się w bardzo różnych technikach, bo zarówno wykorzystując szkliwo, farby podszkliwne, jak i farby bezwypałowe, łącznie z angobami, staraliśmy się to zróżnicowanie również wyciągnąć do pewnego maksimum, jakie technologicznie byliśmy w stanie.
I historia ceramiki, i historia tatuażu sięgają naprawdę pradziejów i spotykają się gdzieś tutaj współcześnie, tym razem w tej galerii. Mamy nadzieję, że te rzeźby przetrwają tysiące lat, poniosą w następne pokolenia naszą wizję, którą dzisiaj tutaj Państwu przedstawiamy. Serdecznie Państwa zapraszamy
Do Galerii Jak
na ulicy Święty Marcin 37.
w Poznaniu.